Ja bym se poszedł na randeczkę w sumie.
Z kim byś się od razu wybrać taką okazję, z kim byś poszedł na randkę?
No myślę, że Klaudia chyba. Ej, dobra, to zapraszam cię na randkę, chodź.
Tak szybko?
Tak. Szybko? Zapraszam cię na randkę.
Widzisz, widzisz? Och. To gdzie idziemy?
No dawaj tutaj. Wpadłem na pomysł, żeby zorganizować trochę nietypową randkę, taką niecodzienną. Dobra, chodź, ci pokażę randkę, wymyśliłem fajną.
Jaką randkę fajną.
No dawaj.
Absolutnie niczego nie podejrzewałam. O Boże! No, jestem pod, pod wrażeniem, naprawdę. Na początku byłam troszeczkę zmieszana, no ale później sobie uświadomiłam, że to chyba dla mnie. Ile masz dziar?
Ponad pięćdziesiąt.
Ile miałeś lat, jak zrobiłeś pierwszy tatuaż?
dziewiętnaście. No wcześniej tak wiesz, no, rodzice nie, dziadkowie nie, mówię.
Mm. No.
Ja wiesz, byłem ministrantem, grzecznym chłopczykiem i tak dalej, a później stwierdziłem, dobra, rzuciłem studia w ogóle, wiesz, wyprowadziłem się do Azji, to zrobię sobie jeszcze tatuaż.
A, właśnie, okej.
Trzeba się zbuntować czasami, wiesz.
Zrobiłeś, nie? No.
Rebel. Można powiedzieć, gadka się kleiła. No dobra, ale chciałabyś zbudować jakąś taką relację na całe życie, czy tak po prostu na razie chcesz sobie gdzieś tam posprawdzać opcje, albo nie wiem, popodróżować po świecie, albo spełnić się zawodowo?
Wiesz co, ja nigdy jakoś tak dużo nie podróżowałam w sumie. Jestem już rok sama i doskwiera mi samotność po prostu, no.
I get so lonely and you get so low, and I look so stupid when I lose control.
Na początku go troszeczkę tak wykluczałam, a jednak okazało się, że to naprawdę spoko facet.
Gorąco.
No, jesteś hot.
Topimy się? <laughs> Wiesz co, jeszcze raz.
Ja nie mogę.
Zapadam się pod pianę. Z Klaudią na plus i mam nadzieję, że spędzimy kolejne dni razem fajnie i będziemy się dalej poznawać.